Małżeństwo w tajemnicach Różańca. Dzień 12. Piątek. Tajemnice światła. Refleksja tygodnia. Najbliższy tydzień to dosłownie czas poszukiwania światła w Twoim małżeństwie. Tam, gdzie panuje mrok, Bóg chce rozpalać nadzieję i niegasnący płomień. Jest to przede wszystkim płomień Jego miłości, bo tylko On przeprowadza przez ciemną dolinę. Nie oczekuj od współmałżonka, że rozpali w tobie na nowo uczucia i życiowy zapał. To może uczynić jedynie ten, który przemienił wodę w wino, by dać początek kolejnym cudom. Wypatruj ich.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Wierzę w Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny, umęczon pod Ponckim Piłatem, ukrzyżowan, umarł i pogrzebion, wstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego. Stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, świętych obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie, żywot wieczny. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. O mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia.
Piąta tajemnica światła. Ustanowienie Eucharystii. Następnie wziął chleb, odmówiwszy dziękczynienie, połamał go i podał, mówiąc: To jest ciało moje, które za was będzie wydane. To czyńcie na moją pamiątkę. Tak samo i kielich po wieczerzy, mówiąc: Ten kielich to nowe przymierze we krwi mojej, która za was będzie wylana.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami I błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. O mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym,
którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia.
Pod Twoją obronę uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko. Naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Komentarz księdza Kamila Dąbrowskiego. Eucharystia nazywana jest źródłem i szczytem życia chrześcijańskiego. Można powiedzieć, że jest ona także źródłem i szczytem każdego małżeństwa. Wszak sakrament małżeństwa to moment, w którym małżonkowie pozwolili, aby Bóg był obecny pośród nich w każdej chwili życia. Małżeństwo to, jak wspomniałem, duchowy trójkąt: mąż, żona i Bóg. Bez zrozumienia tej prawdy nie ma co mówić o rzetelnym realizowaniu misji, jaka jest związana z rodziną. Tylko karmienie się Eucharystią jest w stanie nauczyć małżonków ofiarnej miłości. Msza święta to uobecnianie ofiary, jaką złożył Chrystus 2000 lat temu na Golgocie. Bez przyjmowania tej prawdy nie ma szans na sukces. A jak osiągnąć sukces? Po pierwsze, przygotować się do każdej mszy świętej. Po drugie, jak najczęściej przyjmować komunię świętą. Po trzecie, starać się uczestniczyć w Eucharystii wraz ze swoim współmałżonkiem oraz rodziną. Każda msza święta to okazja, aby zanosić do Boga konkretne prośby. Może warto na nowo to sobie uświadomić i już na początku Eucharystii wzbudzać intencję, która będzie zbawienna dla waszej relacji małżeńskiej. Małżeństwo w tajemnicy różańca. Ostatnia tajemnica światła odsłania nam niezgłębiony cud, uobecnienie się żywego Boga w postaci chleba i wina. To sekret, który urzeczywistnia się ciągle na nowo. Moc Eucharystii. Jeśli jesteś spragniony spektakularnych widowisk i nadzwyczajnych doznań, powinieneś być częstym gościem na mszach świętych. To tam cud z Kany Galilejskiej doczekał się swojej kontynuacji i trwa nieprzerwanie. Woda, niegdyś przemieniona w wino, staje się krwią Chrystusa. Eucharystia upamiętnia cud Golgoty. Baranek zgładził grzechy i nas wykupił. Boże ciało przemieniło się w ludzkie zbawienie, a w zasadzie przemienia się podczas każdej komunii świętej. Tajemnica Eucharystii jest niewyobrażalnie pojemna, jakby zmieściła w sobie wszystkie pozostałe. Jest w niej miejsce na chrzest, sakrament małżeństwa, nawrócenie, Ewangelię, ból znaku krzyża i radość zmartwychwstania.
Jest przede wszystkim wielką tęsknotą Jezusa za człowiekiem, którego prosił, by o nim pamiętał. Jest niepojęta miłość, która oddaje się ludziom w najdelikatniejszej formie, białej hostii. Można przyjąć samego Boga, smakować Go, przez chwilę być dosłownie zjednoczonym z samym Stwórcą. Nie ma mocniejszego wsparcia niż moc płynąca z Eucharystii. Jeśli jesteś w małżeńskim kryzysie lub sam przeżywasz jakieś wewnętrzne rozdarcie, przyjmij do swojego serca eucharystycznego Chrystusa. Pozwól, by żywy Jezus wypełnił Twoje wnętrze. Zanieś go współmałżonkowi, a najlepiej pójdźcie razem na mszę świętą. Nie z niedzielnego obowiązku, nie od niechcenia, ale by zbliżyć się do doskonałej miłości. W pełni zanurzeni w moc Eucharystii doświadczycie pokoju płynącego z sensu komunii. Jeśli Bóg z nami, któż przeciwko nam? Na pamiątkę. Ustanowienie Eucharystii zrodziło się z wielkiej miłości Boga do człowieka. Miłości, która zapragnęła ożywiać bez końca i być niemal ogólnodostępna dla człowieka. To czyńcie na moją pamiątkę. Każdego dnia, w każdym kościele. Jezus czeka na spotkanie, tęskni, chce o Ciebie zadbać. Eucharystia jest także upamiętnieniem Twojej miłości małżeńskiej, sakramentu, który został niegdyś włączony w tajemnicę mszy świętej. Miłość domaga się tego, by o niej stale pamiętać, by być obecnym. Być jak chleb. Tajemnica Eucharystii to także tajemnica ofiarowania się w prostych gestach. Jezus oddaje się człowiekowi w znaku chleba, karmi dosłownie i symbolicznie. Podobnie jest w małżeństwie. Jeden drugiemu winien dawać się na tacy, w prostocie. Nie powinniśmy żebrać o okruchy miłości. Nie powinniśmy w małżeństwie cierpieć głodu, bliskości, rozmowy, wsparcia. Jezus uczy nas, że bliskość wymaga ofiarności, bez asekuracji i dystansu. Jeśli chcemy zbudować autentyczną relację, musimy wzorem Chrystusa zaryzykować i do końca otworzyć się na drugiego człowieka, na odwzajemnioną miłość lub innym razem niezawinione odrzucenie.
Refleksja na dziś. Dzisiejsza tajemnica prowadzi do eucharystycznego stołu. Stawia konkretne pytania. Czy uczestnicząc we mszy świętej pamiętam prośbę Jezusa i czynię to na Jego pamiątkę? Czy owocem mojej obecności na coniedzielnej Eucharystii jest to, że rzeczywiście stale o Nim pamiętam? Zadanie dla Ciebie. Pomyśl, czym dzisiaj możesz nakarmić swojego współmałżonka? Jaki jego głód potrzebuje Twojej odpowiedzi i ofiarnej miłości? Zadanie dla Was. Ofiarujcie sobie najcenniejszy prezent i zamówcie mszę dziękczynną za swoje małżeństwo. Zaproście na nią bliskich lub przeżywajcie ją we dwoje. Podczas tej Eucharystii błogosławcie Boga w sakramentach, szczególnie w sakramencie małżeństwa, który otworzył wam wspólną drogę do nieba. Kochani, znamy naszego współmałżonka najlepiej na świecie. Poprośmy Ducha Świętego, aby z pomocą Jego darów nakarmić go tym, czego właśnie teraz potrzebuje. Błogosławionego dnia. Z Panem Bogiem.